Bardzo dziękuję. Ekselencjo, szanowni księże biskupie, szanowni państwo parlamentarzyści, panie przewodniczący, panie marszałku, szanowni państwo radni, wszyscy szanowni państwo zgromadzeni na tej ostatniej w tym roku sesji sejmiku województwa podkarpackiego. Rozpocznę od gratulacji, bo to co dzisiaj się wydarzyło, czyli przekazanie szpitala wojewódzkiego nr 1 uniwersytetowi rzeszowskiemu i uczynienie z tego szpitala Szpitala Uniwersyteckiego jest znakomitą decyzją Sejmiku Województwa lobotkarpackiego ale też znakomitą decyzją, bo i taka musiała być o przyjęciu Senatu Uniwersytetu Rzeszowskiego. Chcę raz jeszcze podkreślić, że Rzeszów wyznacza znakomite standardy. Na przestrzeni ostatnich 30 lat głównie z uwagi na zmniejszenie liczby studentów kierunków lekarskich. Był taki moment w pierwszej dekadzie. XXI wieku, gdy, gdy notowaliśmy dwukrotnie mniejszą liczbę studentów medycyny, kierunków lekarskich, niż jeszcze pod koniec lat 80.. I to jest główny powód, dla którego dzisiaj, tak jak wiele krajów europejskich, ale i na świecie, mamy problem z kadrą lekarską. Szacujemy, że brakuje nam od 30 do 60 tysięcy lekarzy, w zależności jak liczymy i czy liczymy również wśród tych, którzy. Jeszcze służą społeczeństwu również tych, którzy są już w wieku emerytalnym i to dawno w wieku emerytalnym. Jedynym sposobem na uzupełnienie kadry lekarskiej jest otwieranie nowych kierunków lekarskich i zwiększenie liczby miejsc na studiach lekarskich. To zrobiliśmy i to robimy konsekwentnie przez ostatnie 7 lat, zwiększyliśmy liczbę studentów pierwszego roku studiów lekarskich o ponad 60%. To jest kilka tysięcy studentów na pierwszym roku studiów lekarskich więcej. To jest jedyny sposób dla na uzupełnienie kadry, kadry lekarskiej. To, co się wydarzyło w, w ostatnich latach w Rzeszowie, jest wyznacznikiem dla całego kraju. Otóż Uniwersytet Rzeszowski ma już 180 absolwentów, a zatem 180 lekarzy wykształconych na tym nowym kierunku lekarskim. A 70% spośród tych lekarzy to są pracownicy służby zdrowia województwa podkarpackiego. Tego Państwu gratuluję, to jest znakomity kierunek. Tylko w ten sposób możemy pokonać problemy, które, które, które istnieją, jeśli chodzi o kadry lekarskie. Żeby dobrze kształcić lekarzy, trzeba mieć stabilną bazę dydaktyczną. Dlatego przekazanie Uniwersytetowi Rzeszowskiemu Szpitala Wojewódzkiego jest krokiem w bardzo dobrym kierunku. Rektorzy. Różnych uczelni, które podjęły się kształcenia lekarzy, uczelni niemedycznych, zazwyczaj boją się tego rodzaju kroku. Prowadzenie szpitala nie jest sprawą łatwą. Prowadzenie szpitala i wyposażanie go, i prowadzenie w taki sposób, żeby on nie generował również zadłużenia, nie jest sprawą łatwą. Ale jeśli chcemy kształcić lekarzy na najwyższym poziomie, a to chcemy robić, to musi być stabilna baza dydaktyczna, nie ma innego wyjścia. Dziś proszę Państwa w Polsce mamy więcej już uczelni niemedycznych aniżeli medycznych, które kształcą na kierunkach lekarskich. Mówimy o kierunku lekarskim jako tym, który rzeczywiście nam tutaj pokazuje największe problemy, ale przecież na tych wydziałach medycznych naszych uniwersytetów kształcimy również pielęgniarki, których też brakuje, położne, których też brakuje, ratowników medycznych, fizjoterapeutów, a więc rozmaitych specjalistów z zakresu medycyny, którzy są potrzebni społeczeństwu. Chcę Państwu powiedzieć, że konsekwentnie realizujemy program, który nakreśliliśmy sobie wraz z Państwem parlamentarzystami, tu obecnymi z Panem Marszałkiem Władysławem Ortylem, z Panią Wojewodą Ewą Leniart, no i z Panem Rektorem i z Panem Prorektorem, który tworzył bezpośrednio ten kierunek lekarski. Podkarpacie kojarzy mi się właśnie przez to z takim miejscem, które pokazuje standardy, nowe standardy. Otóż na początku tego roku, niegdzie indziej tylko na Podkarpaciu właśnie w Nowej Sażynie otworzyliśmy pierwsze laboratorium przyszłości. Laboratoria przyszłości, tak na marginesie to inwestycje w oświatę o wartości ponad miliarda złotych tylko w tym roku na wyposażenie pracowni technicznych i informatycznych we wszystkich bez wyjątku szkołach podstawowych, także tych Także tych niepublicznych. Takich inwestycji w rozwój szkół podstawowych, tylko jeśli chodzi o ten zakres informatyczny i techniczny, nigdy nie było. Pierwsza taka pracownia powstała nie gdzie indziej, tylko właśnie na Podkarpaciu, w województwie podkarpackim w Nowej Sażynie. Tam też w Nowej Sarzynie na początku tego roku, fakt było to jeszcze przed wojną. Na początku tego roku odbyło się spotkanie Państwa parlamentarzystów z Prawa i Sprawiedliwości razem z Panem Premierem Mateuszem Morawieckim i z Panem Rektorem oraz z Panem Prorektorem. Przedmiotem tego spotkania była dyskusja dotycząca właśnie Szpitala Wojewódzkiego, który miał być, dzisiaj już jest przekazany Uniwersytetowi Rzeszowskiemu. Tam też zapadła wstępna, powtarzam, wstępna decyzja o tym, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej będzie finansował rozbudowę tego szpitala w nowym miejscu. To jest potrzebne nie tylko dla kształcenia lekarzy, ale również bardzo potrzebne ze względu na potrzeby mieszkańców Województwa Podkarpackiego, potrzeby zdrowotne mieszkańców Województwa Podkarpackiego. To nie jest mała inwestycja. To jest inwestycja liczona w setkach, a nawet ponad miliardzie złotych, być może nawet w dwóch miliardach złotych. Ale inwestycja, którą rozpoczynamy. Skromne 4 miliony złotych, które dzisiaj przywiozłem są przeznaczone tylko i wyłącznie na potrzeby wstępnej dokumentacji potrzebnej do tego, żeby złożyć odpowiednie wnioski do Pani Wojewody, żeby przejść z tą inwestycją przez system, przez system Jowisz i żeby rozpocząć pracę nad dokumentacją właściwą. Na tą dokumentację przeznaczymy kolejne środki w tym roku z budżetu Ministerstwa Edukacji i Nauki i z budżetu Pana Premiera. Co będzie dalej? Wszyscy Państwo wiecie, zależy od tego, co się będzie działo na wschodzie. Jeśli na wschodzie sytuacja będzie ulegała uspokojeniu, jeśli na wschodzie zwycięstwo Ukrainy nad Rosją będzie faktem, a rynki światowe, finansowe, sytuacja gospodarcza światowa ulegnie poprawie, bądź przynajmniej stabilizacji, to nie sądzę, abyśmy mieli jakikolwiek problem z realizacją, szybką realizacją tego przedsięwzięcia polegającego na budowie nowego obiektu, nowego, Nowego szpitala na bazie tego szpitala wojewódzkiego numer jeden w nowym miejscu. Jeśli sytuacja będzie się pogarszała, jeśli rozchwianie na rynkach finansowych, gospodarczych, światowych będzie jeszcze większe, siłą rzeczy ten proces inwestycyjny będzie dłuższy. Mamy tego pełną świadomość wszyscy, bez względu na to, jakie barwy polityczne reprezentujemy. Dzisiaj wiele rzeczy nie zależy od nas. Dzisiaj wiele rzeczy zależy od tego, co się będzie działo niedaleko stąd na Ukrainie, bo to jest to, co decyduje o tym, jak będzie wyglądać świat w najbliższych, w najbliższych miesiącach. Biorąc pod uwagę jednak ten optymistyczny scenariusz, mamy nadzieję na zrobienie dokumentacji jeszcze w roku 2023 i 2024, uzyskanie wszelkich pozwoleń na budowę i finansowanie tej inwestycji tak, ażeby ona w perspektywie kilku lat stała się, stała się faktem. Dlatego raz jeszcze Państwu dziękuję za tę decyzję, dziękuję Panu Rektorowi i Senatowi za odważną decyzję o przyjęciu tego szpitala, ale do odważnych świat należy. Zapewniam jednocześnie tutaj publicznie, przed Wysokim Sejmikiem Województwa Podkarpackiego, przed Zarządem Województwa Podkarpackiego, zapewniam Pana Rektora i Wysoki Senat Uniwersytetu Rzeszowskiego, że na medycynie świat się nie kończy. Że mamy pełną świadomość potrzeb nauki i szkolnictwa wyższego na terenie województwa podkarpackiego. Nauki i szkolnictwa wyższego, które rozwija się bardzo dobrze. Młody uniwersytet, zaledwie 20-letni, 21 -letni, ma już ogromne osiągnięcia. Chcę Państwu powiedzieć, że ewaluacja, którą właśnie kończymy, po odwołaniach ze strony rozmaitych uczelni, na Podkarpaciu wyszła znakomicie. Chcę powiedzieć, że dla przykładu nauki prawne uzyskały kategorię A, a więc macie Państwo w Rzeszowie prawo na najwyższym poziomie, na najwyższym poziomie w Polsce. Yy, podobnie jest z innymi... Mm. Podobnie jest z innymi kierunkami. Sztuki plastyczne A+, najwyższa możliwa kategoria w Uniwersytecie Rzeszowskim właśnie. Yy, sztuki muzyczne utrzymały swoją kategorię B+, i mają uprawnienia na wszystkich w ogóle kierunkach, czy to w Uniwersytecie Rzeszowskim, czy w Politechnice Rzeszowskiej te uprawnienia do doktoryzowania czy habilitowania są utrzymane albo zdobyte w niektórych przypadkach. W związku z tym możemy powiedzieć, że ewaluacja szkół wyższych, najważniejszych szkół wyższych województwa podkarpackiego tu w Rzeszowie wyszła znakomicie, czego Panu Rektorowi i całej kadrze naukowej, nie tylko Uniwersytetu Rzeszowskiego, ale wszystkich uczelni Rzeszowa serdecznie gratulujemy. Brawa raz jeszcze dla Państwa. A to oznacza, że będziemy inwestować nie tylko w kierunek lekarski. Przed nami potężna inwestycja w postaci kampusu nauk społecznych. Kampus Nauk Społecznych i Nauki Społeczne dzisiaj to, ta baza lokalowa jest, powiedzmy sobie szczerze, żeby też nie narzekać na koniec roku tak mocno, pozostawia wiele do życzenia, panie rektorze. Mamy tego pełną świadomość, a w związku z tak znakomitą oceną. Tych kierunków trzeba będzie też w przyszłym roku 2023 rozpocząć proces inwestycyjny w nowy kampus nauk społecznych i to gwarantuję jako minister edukacji i nauki. Mamy, ja. mamy inne wyzwania również na Politechnice Rzeszowskiej. Politechnika Rzeszowska, chcę państwu powiedzieć, wraz z Politechniką Lubelską i Politechniką Białostocką realizują program Via Karpatia. Rzeczywiście, program, który ma stworzyć sieć Politechnik wzdłuż tej naszej znakomitej, znakomitej S, znakomitej drogi ekspresowej Via Carpatia, niezwykle ważnej dla rozwoju gospodarczego, ale także naukowego i nauk technicznych. Będziemy zwiększać finansowanie tego projektu Via Carpatia tych trzech uczelni, które podzieliły znakomicie między siebie zadania i świetnie je realizują dla potrzeb polskiej nauki. I dla kształcenia, jeszcze lepszego kształcenia inżynierów właściwych dla zapotrzebowania w naszych, w naszych regionach. Mamy inwestycje, które również w Politechnice Rzeszowskiej czekają na realizację, jak chociażby Centrum Cyberbezpieczeństwa. To też inwestycja, która będzie kosztowała kilkadziesiąt milionów, a nawet sto milionów złotych. Jesteśmy przekonani, że jeśli tylko to, o czym mówiłem na początku mojego wystąpienia, a zatem sytuacja na wschodzie pozwoli na to, żebyśmy mogli swobodnie się rozwijać, to również te inwestycje będą zrealizowane. Życzę Państwu w Nowym Roku 2023 wszystkim Państwu radnym, wszystkim rodzinom Państwa, ale też wszystkim zebranym na tej sesji, wszystkim mieszkańcom województwa podkarpackiego spokoju, dalszego rozwoju, zdrowia, wszelkiej pomyślności, błogosławieństwa Bożego, i zakończenia wojny, pokoju, bo ten pokój dzisiaj jawi się jako ta wartość rzeczywiście nadrzędna, zawsze taka była, ale dzisiaj widzimy to zdecydowanie lepiej, że ten pokój, który z tej stajenki betlejemskiej wychodzi, jak śpiewamy w kolendzie austriackiej, tej już ponad dwustuletniej napisanej przez organistę spod Salzburga, pokój niesie ludziom wszem. Niech ten pokój zagości również w naszych sercach, w naszych domach, w naszej ojczyźnie, w Europie i na świecie. Wszystkiego najlepszego.